W świecie sportów walki często używa się terminologii faworyt oraz underdog. Kursy bukmacherskie jednak nie zawsze są zgodne z tym, co dzieje się w klatce. Często zawodnik, który skazywany jest na porażkę, potrafi nawet i zdominować swojego faworyzowanego oponenta. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich starć, które miały miejsce w organizacji Fame. Sergiusz Nitrozyniak-Górski kontra Paweł Unboxal Smektalski. Jednym z największych underdogów, którzy pokazali swoją siłę, wygrywając z faworyzowanym przeciwnikiem, jest Unboxal. Walka wieczoru gali Fame 13 miała być dla Nitro tylko formalnością. Był on faworyzowany przez publiczność głównie za sprawą swojej popularności. Mówiło się także o tym, iż Nitro trenuje już jakiś czas i powinien mieć znacznie lepsze umiejętności od swojego przeciwnika. Unboxal niejednokrotnie padał ofiarą przemocy słownej podczas konferencji czy programów uzupełniających. Wydawało się, że Paweł nie da rady udźwignąć presji, którą dawał mu jego rywal oraz widzowie stojący po stronie Nitro. Ku zdziwieniu wszystkich w oktagonie to Smektalski rozdawał. Kończyła się jednogłośną decyzją sędziów na stronę Unboxala, aczkolwiek należy zaznaczyć, że był on znacznie lepszy od swojego oponenta i wyrządził mu dużo więcej szkód. Kacper Błoński kontra Marcin Dubiel. Podczas Fame 15 doszło do pierwszego w historii pojedynku No Limit w klatce rzymskiej. Jej uczestnikami byli skonfliktowani ze sobą Błoński i Dubiel. Z racji, iż był to ich rewanż, a pierwsze starcie wygrał Błoński, to był on znaczącym faworytem. W pewnym momencie kurs na Kacpra wynosił 1,25, a na Dubiela 3,30. Starcie było bardzo wyniszczające, a swoje momenty miał zarówno Marcin, jak i Kacper. Koniec końców to Dubiel okazał się kondycyjną maszyną, która potrafiła walczyć aż 17 minut. Po tym czasie Kacper został wyniesiony z oktagonu na noszach, a Marcin został okrzyknięty nieśmiertelnym. To zwycięstwo z pewnością przyniosło Dubielowi bardzo dużo szacunku, zwłaszcza iż był on dużym underdogiem. Alan Kwiecinski kontra Dominik Japoński Drwal Zadora. Uczeń przerósł mistrza, czyli starcie Dominika Zadory z Alanem Kwiecińskim. Panowie byli niegdyś kolegami z maty i to właśnie Zadora, który był mocnym faworytem, kiedyś szkolił Alanika ze stójkowych technik. Pewnego dnia wspólna droga tych zawodników dobiegła końca, ponieważ pokłócili się oni o to, iż Kwieciński nie podchodził do treningów tak jak powinien. Na gali Fame Friday Arena 2 zestawiono ich dwóch w walce w formule MMA. Taki rodzaj pojedynku miał wyrównać szanse w tej potyczce. Alan był tutaj faworytem, jeśli chodzi o parter, a Zadora jeśli chodzi o stójkę. Kurs na zwycięstwo Zadory wynosił 1,12, a na Alana aż 4,80. Widocznie widzowie upatrywali większych szans właśnie w stójce. Ku zdziwieniu wszystkich to właśnie Alanik zwyciężył walkę, poddając swojego byłego trenera. Kibice, którzy postawili tamtej nocy pieniądze na Kwiecińskiego, z pewnością byli zadowoleni. Alan nie tylko wygrał walkę, ale także zwyciężył konflikt z osobą, która kiedyś pokazywała mu, jak walczyć.
Ryzykownie robi to Alan Kwieciński. To jest!
Marcin Rafonix Krasucki kontra Mariusz Hejter Słoński. Jednym z większych zwycięstw osób, które były skazywane na porażkę, z pewnością jest popularny Hejter. Podczas gali Hype MMA w main evencie zmierzył się on z Rafonixem. Wielu uważało, że ta walka to czysta formalność i że Słoński, kolokwialnie mówiąc, zostanie zmiażdżony. Krasucki niejednokrotnie naśmiewał się z wagi swojego oponenta i mówił, że to niemożliwe, żeby przegrał z nim pojedynek. Wszyscy kibice w to wierzyli, ale realia były znacznie inne. Mariusz już w 7. sekundzie pojedynku znokautował swojego rywala. Z pewnością było to najcenniejsze zwycięstwo hejtera w jego karierze. Od tamtej pory zyskał on dużo szacunku wśród freakowej społeczności. Natan Marcoń kontra Dariusz Daro Lew Kaźmierczuk. Fame 18 było galą, która przyniosła wiele emocji. Jednym ze starć, które o to zadbało, był pojedynek między Daro Lwem a Natanem Marconiem. Panowie byli ze sobą wówczas bardzo skonfliktowani. Wielokrotnie dochodziło do potyczek słownych, które tylko ostrzyły ochotę na ten pojedynek. Znacznym underdogiem był Daro Lew. W pewnym momencie kurs na jego wygraną wynosił aż 3,55. To wszystko za sprawą tego, iż Daro nie pokazywał się zbyt korzystnie w swoich poprzednich pojedynkach. W oktagonie widzowie ujrzeli trzyrundową batalię. Natan miał swoje momenty w rundzie pierwszej, aczkolwiek nie zdołał on rozprawić się z groźnym lwem. Daro w późniejszych fazach pojedynku skutecznie punktował swojego oponenta, co koniec końców przyniosło mu wygraną na punkty. Paweł Tybori Tyburski kontra Gabriel Arab Al-Sulwi. Jednym z najbardziej sportowych pojedynków gali Fame 8 było starcie popularnego rapera Araba z jednym z najlepszych freaków w Polsce, Pawłem Tyborim. Kurs na zwycięstwo Araba wynosił aż 2,80, a na sukces Pawła 1,30. Było to spowodowane tym, iż Paweł świetnie zaprezentował się w swojej poprzedniej walce z Arkiem Tańculą. Nikt nie znał wtedy umiejętności Araba, więc ciężko było ocenić jego skille. Tylko niewielu wiedziało, iż Gabriel trenuje już sporo lat. Wszystko to wyszło w walce, w której Arab parterowo zdominował swojego rywala, wygrywając wszystkie rundy na kartach sędziowskich. Od tamtej pory to właśnie Arab jest uznawany za jednego z najlepszych freaków, z którym bardzo wielu zawodników odmawiało walki. Alan Kwieciński kontra Piotr Pająk. Podczas tej samej gali, czyli Fame 8, doszło do starcia doświadczonych kickbokserów Alana Kwiecińskiego z Piotrem Pająkiem. Stawką tej walki między innymi był pas Federacji XFC. Wiele osób mówiło, iż dla Pająka będzie to łatwa przeprawa, ponieważ jest on nagradzanym fighterem Muay Thai, który zjadł zęby właśnie na tym sporcie. Kurs na wygraną Alana wynosił 2,60, a na Piotra 1,40. Pojedynek był dość wyrównany, niestety nie zabrakło w nim kontrowersji. Koniec końców walkę zwyciężył underdog, czyli Alan Kwieciński, który tamtej nocy zanotował jedno ze swoich najcenniejszych kickbokserskich zwycięstw. Wacław Wac Stoja Osiecki kontra Sebastian Alterboy Fabiański. Co main event gali Fame 17 to jeden z dziwniejszych pojedynków, jakie się odbyły w tej organizacji. Był to również debiut dla rapera Wactoi oraz aktora Sebastiana Fabijańskiego. Dla tego drugiego miała to być tylko walka rozgrzewająca, która otworzy mu drzwi do większych wyzwań.
Mówiło się o tym, iż Sebastian już od dłuższego czasu trenuje pod okiem Izu Ugonoha. Podczas konferencji to również Sebastian zjadał swojego rywala słownie, a Wacław przy tym wszystkim zachowywał dużą skromność, która na tamtą chwilę była odbierana przez fanów jako strach. Kurs na zwycięstwo rapera wynosił 3-0, a na zwycięstwo aktora 1,29. Fabijański wchodząc do oktagonu kipił energią, jednak to było chyba wszystko, co wniósł do tej walki. Wac Toja znokautował swojego oponenta już w 35 sekundzie starcia. Joseph Bratan kontra Adrian Polak-Polański. Podczas wielkiego turnieju na gali Fame 20 jedną z wylosowanych par był Joseph i Polak. Adrian był zdecydowanym faworytem tego starcia, jak i zarówno całego turnieju. Kurs na wygraną Josepha wynosił 2,75, a na Polaka tylko 1,35. Przed turniejem wiele mówiło się o tym, że prawdopodobnie główną nagrodę zgarnie właśnie Polański. Dużo osób pomijało dobre warunki fizyczne Josepha i jego charakterny sposób walki. Za kursami prawdopodobnie przemawiało też to, iż panowie trenowali niegdyś razem, a Adrian mówił, że wyglądał on lepiej od swojego oponenta podczas wizyt w klubie WCA. W oktagonie wyglądało to wszystko znacznie inaczej. Od samego początku to Bratan dominował, korzystając ze swoich warunków fizycznych. Polak leżał na deskach kilkukrotnie, co doprowadziło do tego, iż Joseph jako jedyna osoba w turnieju zwyciężyła przez nokaut. Dominik Jaksu Jaks kontra Adrian Meduza Salamon. Przed tą walką było naprawdę dużo niezdrowych emocji. Panowie nie pałali do siebie sympatią od momentu, kiedy spotkali się ze sobą w jednym z odcinków Goats. To tam zawodnicy skonfrontowali się ze sobą i ustalili, iż mogą stoczyć walkę na dość nietypowych zasadach. Mianowicie Meduza miał korzystać tylko i wyłącznie z brazylijskiego jiu-jitsu, a Jackson mógł wykorzystywać pełne MMA. Podczas Fame Friday Arena doszło do tego specyficznego starcia. W pewnym momencie kurs na Dominika wynosił aż 3,50. Fani, którzy obstawili jego zwycięstwo, z pewnością byli zadowoleni, ponieważ to właśnie on zwyciężył to starcie na punkty. Norbert dis Gierczak kontra Dariusz daro lew Kaźmierczuk. 9 grudnia podczas gali Fame Reborn doszło do długo wyczekiwanego debiutu Norberta Gierczaka. Popularny dis zmierzył się wtedy z Daro Lwem. Według znacznej większości miał to być pojedynek, który zdejmie z Disa oktagonową rdzę przed konfrontacją z Xayoo. Z racji, iż Daro Lew nie wygrywał zbyt wiele walk, a dis świetnie się zaprezentował w walce z Zonem, to kursy bardzo od siebie odbiegały. Wygrana Lwa była wyceniana na 4,25, a zwycięstwo Disa na 1,15. Ciężko było o jeszcze niższy kurs na Gierczaka. Podczas konferencji i programów dis mówił o tym, iż Kaźmierczuk nie jest dla niego zbyt dużym wyzwaniem i że to starcie to raczej czysta formalność. Jednakże ku zdziwieniu wszystkich Dariusz, który tamtej nocy wyszedł z pozycji underdoga, uporał się z Disem już w pierwszej rundzie. Z pewnością walka ta była jednym z największych zaskoczeń w organizacji Fame, a Dariusz przypisał do swojego rekordu jedno z najcenniejszych zwycięstw, dzięki któremu to on stoczył walkę z Xayoo.
Arkadiusz Tańcula kontra Alan Kwieciński. Alan już dwukrotnie został wyróżniony jako underdog, który zwyciężył. Tym razem jednak role się odwracają, ponieważ w starciu z Arkadiuszem Tańculą przegrał on i to w dość niespodziewany sposób. Zawodnicy zmierzyli się ze sobą podczas Fame 6. Ich zestawienie było spowodowane dość dużym konfliktem prywatnym. Dla Tańculi była to druga walka w życiu, a pierwsza w organizacji Fame. Alan w tamtym czasie miał już za sobą sporo pojedynków. Był on zdecydowanym faworytem, o czym świadczyły kursy. 1,16 zwycięstwo Alana, 3,15 wygrana Tańculi. Walka wyglądała dość dziwnie, ponieważ wielu zakładało, iż Alanik poprowadzi ją w stójce, gdzie miałby ogromne szanse ze względu na dysproporcje umiejętności. Ten jednak na przekór wszystkim próbował poddać swojego rywala. Miał on kilka groźnych sytuacji, które mogły do tego doprowadzić, jednak Arek skutecznie z nich wychodził. Koniec końców większość walki wyglądała tak, że to Aroj znajdował się na górze i punktował dzięki pozycji dominującej. Tamtej nocy to Tańcula triumfował poprzez decyzję sędziowską. Z pewnością dla Arka było to jedno z najcenniejszych zwycięstw, a dla Alana bardzo bolesna porażka.